Wschodzi słońce, dzień się budzi, serce śpiewa pośród ludzi. Duchu Święty, Tyś mą siłą, prowadź tam, gdzie ścieżki miłość ścielą. Niechaj dzień ten będzie Twój, Ty nim kieruj, Ty nim rządź. Duchu Święty, Tyś mą siłą, prowadź mnie, prowadź mnie, niech ten dzień będzie Twój, niech ten dzień będzie Twój. Szczęść Boże! Dobrego poranka, drodzy przyjaciele w wierze. Nowy dzień rozpoczyna się w świetle Bożej miłości. Otwórzmy nasze serca na prowadzenie Ducha Świętego, który nieustannie wskazuje nam drogę do pokoju i radości. Niech nasz poranek będzie czasem wdzięczności i oddania Bogu wszystkiego, co dziś nas czeka. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Boże żywy, Tyś światłem w mroku i mądrością w chaosie. Prowadź mnie dziś przez wszystkie ścieżki, abym w każdym kroku szukał Twojej woli. Napełnij mnie odwagą, bym świadczył o prawdzie i pokorą, bym zawsze ufał Tobie. Spraw, aby moje serce było otwarte na Twoje natchnienia, a moje czyny stawały się odbiciem Twojej miłości. Amen. Bracie, siostro, niech Pan napełni Twój dzień pokojem. Duch Święty obdarzy Cię mądrością, a Chrystus prowadzi Twoje kroki. Niech każdy Twój uśmiech przynosi światło innym, a Twoje słowa będą błogosławieństwem. Idź w pokoju, by czynić dobro. Amen.
Duchu Święty, prowadź mnie. Duchu Święty, prowadź mnie. Twoje światło w sercu tchnij. Duchu Święty, prowadź mnie. Duchu Święty, prowadź mnie. Twoje światło w sercu tchnij. Miłość Twą ogarniać chcę. Duchu Święty, bądź tu dziś. Gdzie ślad Twój, tam idę z wiarą. W Tobie prawda, w Tobie blask. Tyś nadzieją i ostoją. Bądź mi światłem w każdy czas. Duchu Święty, prowadź mnie. Duchu Święty, prowadź mnie. Twoje światło w sercu tchnij. Miłość Twą ogarniać chcę. Duchu Święty, bądź tu dziś. Duchu Święty, prowadź mnie. Duchu Święty, bądź tu dziś. Duchu Święty, prowadź mnie. Amen. Bracie, siostro, kiedy oddajesz dzień Bogu, nawet najprostsze chwile stają się święte, a każda droga prowadzi ku światłu.